Cześć, witam Was bardzo serdecznie trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i powiem Wam, że ja się dzisiaj wyspałem, mam zamknięte wszystkie pozycje na dźwigni. Wczoraj zamknąłem złoto w idealnym praktycznie momencie, a dodatkowo rozgrywaliśmy podczas wieczorowego Fedu z Bitcoina na shorta. No ale o wszystkim Wam powiem, jak przejdziemy do wykresów. Ja oczywiście na samym początku zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania i komentowania, bo większość osób oglądających tego nie robi. No a my dzisiaj sobie porozmawiamy o między innymi wczorajszym Fedzie, gdzie dosyć mocno dostaliśmy spadek. Tak jak mówiłem wczoraj w nagraniu, spodziewałem się dosyć sporego tutaj bujania. No i takie bujanie też było. Dostaliśmy na początek strzał w górę, a potem w dół. No ale może zanim zaczniemy sobie od naszych wskaźników, no bo dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie na bitcoinach i na końcu zobaczymy sobie złoto, z tego względu, że wczoraj zamykałem tego mojego longa i akurat to był dobry moment zamknięcia, bo ten wystrzał po C P I o czternastej trzydzieści bardzo fajnie podbił również złoto, a mi wystarczyło to, ile ugrałem i nie chciałem trzymać już tej pozycji i czekać do wieczora. No i co tam wczoraj się wydarzyło podczas godziny dwudziestej, kiedy zostały ogłoszone stopy procentowe? Jak już pewnie wiecie, stopy pozostały na niezmienionym poziomie, no ale federa-, Rezerwa Federalna zasygnalizowała, że spodziewają się obniżki stóp procentowych tylko jeden raz w tym roku. W porównaniu z trzema obniżkami o ćwierć punktu procentowych, które były poprzednio przewidywane, Fed przyznał, że został, właściwie został, że pozostał dosyć skromny i postęp w kierunku zejścia właśnie na dwa procent inflacji to jest ich główny cel i te ich nowe wytyczne, które się pojawiły, są zgodne z powszechnymi oczekiwaniami, aby te stopy procentowe pozostawić aktualnie na niezmienionym poziomie, czyli pięć i pół procent.
Dodatkowo prezes Fed Jerome Powell powiedział, że bank centralny nie ma jeszcze takiej pewności, aby rozpocząć obniżanie tych stóp procentowych nawet po tym, jak majowy indeks właśnie cen towarów i usług konsumenckich był jednym z najniższych, który oczekiwano, bo spodziewano się, że może być niski, ale nie aż tak. No i powiedział otwarcie, że postrzegają, że ten raport jako, jest to jako postęp w budowaniu takiego jakby zaufania. Więc myślę, że tutaj będzie dosyć ciekawie. Warto też zwrócić uwagę, że indeksy strasznie wystrzeliły wczoraj. Dosłownie pootwierały się luką. No dzisiaj nie będziemy zaglądać sobie do indeksów, ale kto wczoraj obserwował rynki, no to widział, że no było po prostu na indeksach szaleństwo, e, chociażby S and P czy Nasdaq powybijały dosyć spore górki, ale może sobie to zobaczymy dokładnie jutro, więc na spokojnie. E, my wczoraj e, podczas e, wieczornego live'a sobie obserwowaliśmy, no i na bieżąco tutaj reagowaliśmy i o tym też powiem, bo tutaj akurat skupiłem się na wejściu z Fibo, no i sobie tutaj za chwilę to obgadamy, jak przejdziemy do wykresów na Bitcoinie i innych kryptowalutach. I u nas to już taka tradycja na Discordzie, że jak odbywa się Fed, no to robimy spotkania na live'ie. No co prawda fajna była ta zmienność, spodziewałem się, że będzie większa zmienność, no ale poprzednie posiedzenia Fedu no nie pokazały aż takich ruchów i podchodziłem dosyć sceptycznie do tego wczorajszego posiedzenia. Na szczęście skończyło się dosyć fajnie. Dobra, lecimy sobie dalej do wskaźników, od nich sobie zaczniemy, więc lecimy do CoinMarketCap, gdzie Bitcoin w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, mimo tego, że mieliśmy bardzo duży wzrost i później spadek, no to praktycznie stoimy na niezmienionym poziomie dwadzieścia dwie setne procent jedynie na plus w porównaniu do wczorajszego dnia. No i Ethereum, warto zwrócić uwagę, że prawie jeden procent na minusie, czyli dalej Ethereum traci dużo, dużo mocniej. A z pierwszej setki L P T zaliczyło ponad piętnaście procent wzrostu i to jest największy wzrost w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a największy spadek zalicza ponownie A K T, aktualnie szesnaście i pół procent. No i tutaj widzimy, że ten spadek jest naprawdę potężny. A my lecimy sobie dalej. Wskaźnik strachu i chciwości aktualnie na poziomie siedemdziesiątym, a Altcoin Season Index utrzymuje się nadal na niskim poziomie, aktualnie poziom osiemnasty.
No i zobaczmy sobie likwidację. Jak zawsze patrzymy sobie na troszkę większym interwale, interwał trzydniowy, no i widzimy, że tutaj zostało nam trochę tych likwidacji u góry w okolicy nawet pod sto osiemdziesiąt milionów, ale warto zwrócić, że dobiliśmy wczoraj tylko tutaj do poziomu siedemdziesięciu tysięcy. No i właśnie wczoraj wieczorem podczas Fedu mocno się przyglądałem, czy nie będziemy chcieli faktycznie jedną taką mocną lagą w górę zgarnąć tych likwidacji tutaj powyżej i dopiero polecieć w dół. Więc ja nie otwierałem jeszcze przed tym posiedzeniem żadnej pozycji, tylko czekałem, aż tutaj porządnie nam wystartuje, bo pamiętajcie, po pierwszym strzale zawsze jest delikatne odreagowanie, no i później lecimy dalej w wyznaczonym kierunku. A jak to wyglądało w liczbach w ostatnich dwudziestu czterech godzinach? Było prawie dwieście trzydzieści milionów dolarów zlikwidowane, z czego sto czterdzieści osiem ponad milionów było longów, no i prawie osiemdziesiąt dwa miliony shortów, więc dosyć sporo. A pamiętajcie, że już dzisiaj jeszcze w Stanach Zjednoczonych po pierwsze mamy informacje o bezrobotnych i też o czternastej trzydzieści mamy wskaźnik P P I, czyli wskaźnik dóbr konsumpcyjnych i może się tutaj naprawdę też dziać sporo. Więc, e, pamiętajcie, o czternastej trzydzieści możemy mieć znowu lekką zmienność, ale nie nastawiałbym się na taką aż zmienność jak wczoraj. Więc warto, e, tutaj na bieżąco obserwować te wszystkie wydarzenia ekonomiczne. Ja również je zamieszczam, e, tutaj w takim codziennym raporcie na Twitterze, więc zachęcam Was do wbijania na Twittera. A my teraz lecimy sobie do trzech artykułów, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Pierwszy na Cointelegraph. Wieloryby Bitcoina zgarnęły półtora prawie miliarda dolarów w ciągu dwudziestu czterech godzin podczas tej korekty rynkowej. Więc tutaj zachęcam Was do przeczytania tego artykułu. A my lecimy do artykułu numer dwa na temat Terraform Labs, która zgadza się na ugodę z amerykańskim S E C-iem. Więc tutaj widać, że ugoda jednak będzie, no i trochę tutaj ich uderzy po kieszeni. No i ostatni na C N B C na temat właśnie posiedzenia wczorajszego Fedu, na temat rekordów na indeksach, na temat GameStopu, no i kilku jeszcze dosyć ciekawych ekonomicznych sprawach, które myślę, że mają tutaj dosyć spory wpływ na gospodarkę. Wszystkie trzy artykuły oczywiście w opisie pod filmem, a my lecimy sobie do wskaźników Maximusa.
No i widzimy dużo więcej zleceń po stronie zakupowej. Po stronie sprzedażowej jedna ściana na sześćdziesiąt siedem tysięcy siedemset czterdzieści. Nie, przepraszam, sześćdziesiąt siedem siedemset czterdzieści dokładnie, bo tutaj wszystko się dynamicznie cały czas zmienia. A po stronie zakupowej mamy praktycznie dwie takie mocniejsze ściany, sześćdziesiąt siedem tysięcy sto trzydzieści i sześćdziesiąt siedem tysięcy. I te ściany są naprawdę spore, więc tutaj możemy spodziewać się jakichś reakcji w tych miejscach. No i zobaczmy sobie wskaźniki ProCharts. I ProChartsy pokazują nam po pierwsze podwyższony poziom stablecoinów, poziom bitcoinów po tym delikatnym spadku wczoraj po południu utrzymuje się na niezmienionym poziomie, za to, za to funding rates mocno tutaj na czerwono, co może sugerować delikatne odreagowanie w górę, więc zobaczymy sobie faktycznie, czy funding rates tym razem wskaże nam kierunek. No i my lecimy sobie już teraz do naszych wykresów. Zacznijmy sobie od Bitcoina. Bitcoin po tym, jak wybił tutaj siedemdziesiąt tysięcy, spadł ponownie na sześćdziesiąt siedem tysięcy. No i tutaj dostaliśmy chwilowe odreagowanie. No ale podczas wczorajszego Fedu, którego my już standardowo oglądamy na interwale minutowym, bo lubimy, jak się dużo dzieje, jak jest jakaś zmienność i po tym strzale, którym dostaliśmy z sześćdziesiąt prawie siedem tysięcy, gdzie doleciliśmy na sześćdziesiąt tysięcy osiemset. Tutaj było można zaobserwować po pierwsze z wyznaczenia FIBO spadkowego fajne odreagowanie na poziomach FIBO. No i tutaj w okolicy sześćset osiemnaście zakończyła się ta delikatna korekta, no i polecieliśmy niżej. I my właśnie tutaj w tym momencie wbijaliśmy w shorta, no i później już tylko obserwowaliśmy, jak cena spada. Co prawda tutaj już część osób chciała odpuścić, ale póki nie wybiliśmy tej górki, byłem cały czas spokojny, no i cena poleciała nam bardzo fajnie na sześćdziesiąt siedem tysięcy dwieście siedemdziesiąt. No i tutaj ja osobiście zadecydowałem się na wyjście z rynku i według mnie była to bardzo dobra decyzja, bo mimo tego, że później spadliśmy jeszcze delikatnie niżej, no to uniknąłem tego rozczarowania tutaj przy tym odreagowaniu, więc sobie trochę odpuściłem. No i to była dobra decyzja, no bo w tym czasie jak niektórzy się tutaj gorączkowali, no to ja słodko spałem i odpoczywałem, bo nie miałem już żadnej pozycji. Dzisiaj nastawiam się na obserwowanie rynku. Z rana nie planuję żadnych wejść, może dopiero właśnie po tych wydarzeniach ekonomicznych o czternastej trzydzieści po P P I. I powiem Wam, że chętnie bym tutaj coś rozegrał. Co prawda skupiam się w dniu dzisiejszym bardziej na Bitcoinie i Etherze, chociaż dwa altcoiny również obserwuję. No i nie wykluczam również wejścia. Myślę, że może być tutaj też ciekawie przez weekend, no ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. No i lećmy sobie dalej. Zobaczmy sobie Ethereum, które, no tak jak już mówiłem, podczas CoinMarketCap radzi sobie dużo gorzej od Bitcoina. No i tutaj po pierwsze mieliśmy wczoraj fajnie testowany poziom trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt pięć dolarów, no ale koniec końców spadliśmy nawet do poziomu trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt pięć, a myślę, że to jeszcze nie koniec. Największa walka będzie tutaj w okolicy poprzednich dołków, czyli trzy tysiące czterysta trzydzieści cztery, no ale ja po cichu cały czas liczę na poziom wsparcia na trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt pięć dolarów. Dobra, lećmy dalej. E, tak krótko tylko o kilku kryptowalutach, które, e, warto, myślę, obserwować przez najbliższe, e, godziny, może dni. Pierwszym z nich jest Comp. Comp tutaj po tym zjeździe bardzo fajnie, e, zaliczył, e, tą żółtą strefę. Ja sobie może przejdę na interwał piętnastominutowy. E, no i tutaj już mówiłem o tej strefie poprzednio, że ona jest dosyć fajna i ciekawa, ale mimo tego, że tutaj dostaliśmy reakcję, no to ja podtrzymuję cały czas to, co mówiłem, czyli ta dolna krawędź tej strefy, czyli okolice pięćdziesięciu dolarów i dwudziestu ośmiu centów. Tutaj ta krawędź strefy jest dla mnie dużo bardziej atrakcyjna. No a zwróćcie uwagę, że tutaj jest prawie dwa dolary różnicy, więc lepiej poczekać i może być dużo lepszy trade właśnie na kompie. Dobra, lećmy dalej. Kolejnym coinem, który, e, dawno nie był w naszej analizie, jest I N J, który aktualnie już niecałe trzydzieści dolarów. No ale tutaj ta czerwona linia, która mocno, e, jest, e, cena hamowana właśnie na tej linii. No niestety nie dobiliśmy tym razem, e, żeby ją przetestować. Dojechaliśmy do trzydziestu trzech dolarów. No i zabrakło nam dosłownie z pięćdziesiąt pięć centów. Ale myślę, że to nie jest jeszcze nic straconego. Póki nie zeszliśmy poniżej dołków, myślę, że tutaj jest szansa na bardzo szybki powrót.
Więc ja I N J mam zamiar przez najbliższe dni i godziny obserwować bardzo mocno, bo może być tutaj spora szansa jeszcze na zrobienie fajnego shorta. W longa bym teraz nie wbijał, bo jesteśmy na takim poziomie, że możemy, to jest dosłownie rzut monetą, albo lecieć w górę, albo w dół, więc ja bym się powstrzymał i bym poczekał sobie ze spokojem albo na wbicie do jakiejś fajnej strefy na longa, albo do przetestowania tej górnej czerwonej linii. A teraz lecimy zobaczyć sobie kawę, która zbliża się pomału do naszej strefy, o której mówiłem już kilkukrotnie. Wrzućmy sobie interwał godzinowy, będzie lepiej to e, widać. No tutaj zbliżamy się do żółtej strefy i tutaj również, jak w przypadku kompa, e, ustawiam się bardziej e, pod tą drugą krawędź dolną do ewentualnego longa. E, jeszcze co prawda nie mam żadnej pozycji ustawionej, ale czekam, co tutaj się dalej wydarzy. No i lecimy sobie do ostatniej kryptowaluty na dzisiaj i jest to Link. Link, który zszedł poniżej swojej strefy na szesnaście dolarów sześćdziesiąt centów. Przetestował ją raz i przetestował ją w dniu wczorajszym drugi raz. No i wszystko wskazuje na to, że Linka będą chcieli ściągnąć z powrotem tutaj na wsparcie na trzynaście dolarów i trzydzieści jeden centów. Wrzucam to tylko jako informację, niedawno był link tutaj też w analizie na kanale, więc tylko tak na szybko, takie przypomnienie, w jakim jesteśmy miejscu. Myślę, że jest tutaj też ciekawa szansa do rozegrania na jakiejś dźwigni linka w najbliższych kilku dniach, więc na spokojnie pamiętajcie, że ja staram się nie robić z trzydziestu wejść dziennie. U mnie to tak jest, że czasami robię jedno, dwa wejścia, nawet na kilka dni, ale nie lubię po prostu wchodzić w wiele, wiele tutaj pozycji. Wolę jedną, a konkretną i tak sobie na spokojnie analizować. A najgorsze co jest, to mieć otwartych z dziesięć piętnaście pozycji na longa, no i później w przypadku spadku no tracimy bardzo dużo na wszystkich kryptowalutach. No ale ja wiem, że altcoiny potrafią mocno strzelić, wyłamać się z tego przyklejenia od Bitcoina i zrobić dużo lepszy wynik, ale pamiętajcie, można zrobić to też z głową. No i lecimy sobie na szybko zobaczyć tylko złoto, które ja wczoraj zamykałem dosłownie tutaj na górce i byłem mega zadowolony. Część co prawda z nas osób na Discordzie W momencie, kiedy napisałem, że zamykam złoto, oni również zamknęli, to oni odpalili shorty, no i bardzo fajnie im to wyszło. Ja co prawda nie odpalałem żadnego shorta, bo tutaj też według mnie było pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Byliśmy jeszcze przed wieczornym posiedzeniem, więc mogło się tutaj wydarzyć sporo. No i nie chciałbym po prostu, żeby tutaj niepotrzebnie cena później poszybowała dużo, dużo wyżej. Więc póki co fajnie tutaj się to ułożyło. No ale myślę, że złoto byłoby atrakcyjne tutaj na longa z dwóch poziomów, dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt pięć, no i później tutaj z tych dwóch żółtych linii, no najlepiej z dwóch tysięcy dwustu dwudziestu dolarów. Zobaczymy, jak faktycznie się to rozwinie. Mam nadzieję, że też będzie fajna okazja jeszcze złoto sobie potradować. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj, dzięki za lajki, za suby i za komentarze. No i dajcie znać, jak Wam wczoraj poszło podczas tych wydarzeń ekonomicznych. Czy graliście longi, czy shorty. No i dajcie znać, jakie jest Wasze nastawienie na najbliższe tygodnie i miesiące, gdzie tym razem według Was Bitcoin poleci, czy po nowe A T H, czy będziemy mieć takie nastawienie, że to już się zaczyna bessa. I jutro właśnie o tym porozmawiamy, czy to jest początek bessy, czy jednak nie. Ja dzięki, dzięki raz jeszcze, no i do usłyszenia, do jutra. Hej.